Cześć, witajcie, z tej strony RoLniCeG i witam was na kolejnym vlogu. Dzisiaj byłem sobie Zetorkiem na C P N, jak widzicie, zatankować paliwo. My robimy już ostatnie siewy, czyli siewy kukurydzy. Yy, właśnie byłem zatankować, jeden na pole, siać kukurydzę, FaRmSoN tam już uprawia. Gdzie muszę tu przejechać ostrożnie koło tego, a wycofiemy do tyłu. Yy, FaRmSoN tam już uprawia yy, pod kukurydzę, bo to w-, po ranisku to trzeba było ładnie uprawić, dobrze pod kukurydzę, żeby to ładnie była zasiana. Żadnych gruzeł, nic. Czekajcie, nic nie jedzie, nic nie jedzie. Wyjeżdżamy na główną i, i lecimy. Zajęte, musimy poczekać, puścimy tego ziomka. Tam jedzie i my wskakujemy za niego i lecimy. Lecimy siać, pogoda, pogoda bardzo, bardzo nam doskw-, doskwiera, jak to co ja mówię, mm, pasuje. Temperatura gleby jest odpowiednia, no i powoli, powoli te prace wiosenne kończymy. Już nie zostały praktycznie nic, tylko zasiać to pole z kukurydzy. Kukurydzę zasiać. Siejemy chyba ostatni na wsi. Mm, ale, ale, ale mam nadzieję, że urośnie. <laughs> Że urośnie, za-, wyplanuje nam dobrze. Już widzicie, nawet FaRmSoN tu uprawia. Lata klasem. Wariat, normalnie wariat. Yy, nie ma to tamto. Klas robi robotę. Czekajcie, dobrze, zawołamy go, że można C B. Halo, halo, FaRmSonie.
Halo?
Słyszysz ty mnie?
No słyszę, słyszę dobrze.
Dobra, no to co, zaczynam siać, wjeżdżam tu za tobą i...
No dajesz, dajesz. No już parę, już polka prawie, że no to takie ostatnie pole, tylko małe kukurydze. To duże, takie wielkie to zasialiśmy już dawno, ale dawno, no wczoraj.
Mm. Tak, no nie, nie było czasu, nie, <laughs> dawno wczoraj, tak.
<laughs>
Nie, nie nagrywaliśmy, stwierdziliśmy, a jakieś mniejsze nagramy, bo to, to będziemy wszystko nagrywać. To też tak nudne. <laughs>
No właśnie.
Jeszcze akurat to było po przyjeździe, akurat przedwczoraj to było, jak byliśmy, popatrz na tego kombajna. No i teraz stwierdziłem, a bierzemy się te siewy tej kukurydzy, no bo to, to w końcu pasuje zasiać i brać się niedługo za, za sianokosy, bo już tak, koniec.
No. Koniec z marzeniami. <laughs> Bo, bo my se
<laughs> Pomarzyliśmy, pobawiliśmy się, teraz pora już,
byli, byli se pomarzyć, popatrzeć na coś ciekawego, a
tak. Teraz, teraz wracamy już do naszego bizona. <laughs> Nie ma to tamto.
tak.
Także tutaj, ale no,
Nie no, żeby, żeby ludzie sobie nie pomyśleli, może będziemy na... Nie było.
no tak, no może być.
My wracamy. Ale no zobaczymy. No tutaj wszystko kwestia, jak tu, z ceną się dogadamy, czy on da rady to w rozliczeniu dać tak, jak się tak chcieliśmy.
Tak. Czy się też nie jesteśmy nastawieni, że New Hollanda kupimy, nie? Bo
Tak, tak, bo to jest
żeby nie było.
sporne wszystko. <laughs> Zastanawiamy się, e, bo to i sąsiada pytamy o opinię i wszystko.
<laughs> Wiecie, no tak, dokładnie.
A każdy ma tam swoją,
No je, jest dużo maszyn, które można wybrać, tak, no.
każdy ma tam jakąś swoją opinię, a
No tak, dokładnie.
Trzeba uprawić, no bo tu się też później szybko jeździ, to żeby równiutkie pole było, nie?
No.
Jak się zbiera kukurydzę.
Tak, a tam, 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 do, tam do tej góry to tam może być ciężko.
E, no, no, kukurydzę tak.
Jak, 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 jak urośnie kukurydza tam pod tą górkę, tam od dołu, od tego starego P G R-u, to, to tam może być, no, nieciekawie.
No, z pełną przyczepą.
No już, przynajmniej Claas w końcu coś się, <laughs> co, coś, co zmęczy.
Zobaczymy. Zmęczy.
Dokładnie.
Teraz, a nie, to jeszcze się nie będzie męczył, bo siano tutaj tak się, też się męczy.
No.
No bo co on będzie miał do roboty? No prasę chyba na siłę do
<laughs> No tak, z prasą to fakt.
żeby... Bo, bo to... Bo on nie będzie czuł nic.
On, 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 on będzie śmiesznie wyglądał z tą prasą, ja nie wiem, czy to... <laughs>
Nie no, damy, damy, podepniemy do niego, no bo szybciej pójdzie, nie?
No tak, no, na pewno.
No, po to mamy ciągnik, żeby go jakoś korzystać. Co z tego, że na razie pięćdziesiąt procent mocy, no ale czy dwadzieścia pięć procent?
No tak. <laughs> Ale myślę, że kiedyś moc będzie wykorzystana w całości i będzie moc...
No i nie, no już jest przecież, nie?
No tak, no przy orce jednak ta moc jest wykorzystywana.
Tak.
Tutaj przy tej uprawie też jest, no. Na wiosnę dużo robi, przez lato może tak lżejszą będzie miał pracę, no ale może i kiedyś będzie miał cięższą, także tutaj...
A też odwozy będzie zaraz robił wszystko.
Tak, dokładnie.
Transport się, no bo skrzynia pięćdziesiąt trójka to, to ona będzie miała co robić.
Mm, jak będziemy bizuny młócić, to... <laughs>
<laughs> No właśnie, jak będziemy bizonem mucić, to nie będziemy mieli co robić.
No, bo połowę będziemy tracić, no ale to...
Jak, jak czymś innym, to, to i szybko przecież szybciej muci, no bo to bizonem to ile?
Mm.
pięć sześć na godzinę lecisz maksymalnie, to już tak przy dobrych wiatrach.
To już tak, no, hard, to już jest taki hardcore, to już naprawdę.
Tak, to już <laughs> trzeba uważać, żeby się wszystko nie zapchało, nie?
Mm. New, Ho New Holland stoi odpalony?
A, no.
Nie, wydawało mi się, że on...
Nie, nie. E.
Szkoda paliwa, paliwo drogie teraz to. Akurat tutaj...
Nie widziałeś cen tanie jak barszcz <laughs> dzisiaj.
Tak, tanie, tak, tanie jak barszcz. Dobrze, że do, do Zetora nie, nie dużo się nie wlewa do, do, zbior do zbiornika, więc <laughs> tak nie odczuje się tego, ale weź tak teraz zalej klasa do pełna, to...
Nie no, Zetorek tyle co on pali to.
No tak, Zetorek nie dużo.
Nie, ale dzisiaj, dzisiaj była lepsza cena i dlatego pojechaliśmy na C P N, bo tak to, to mamy w domu baniaczek.
No.
Także on tutaj, baniaczek spełnia swoją rolę.
Ale no.
To wygoda, no kurka, brakuje ci to wtedy.
Tak, a jeszcze wiecie, tak jak zamkniemy A C P, no taka cena jaka jest, a tak jak przywozi nam hurtowo paliwo, to możemy sobie ustalić jednak tą cenę trochę zejść, a...
Tak.
No także to jest...
A tutaj i, i bez ten. A wygodnie jest, no bo też kawał drogi mamy do tego C P N-u, jakby nie patrzeć.
Tak, no jakby nie patrzeć, to kawał drogi. No.
Tak za torkiem objechać, to trochę schodzi, trochę schodzi, trochę ten, a.
Tak, Zetorkiem tak, no bo wiadomo, klasą szybko skoczycie, no ale... <laughs>
A właśnie, kurka, no klas to jest już taki, wiecie co, tu nie jest straszna tego.
amortyzacje wszelkie i ma tą pięćdziesiątkę trójkę skrzyni. Tu, tu naprawdę to tak skoczyć gdzieś tam do Piotrka czy coś, yy, Zetorkiem nam się w ogóle nie chce.
No.
Czy do Adriana.
<laughs>
W ogóle to, to, to się nawet nie wybierać, nie?
Tak.
A klasikiem dobra, no to tylko nawet niekiedy samochód jak jest schowany, to szybciej ciągnikiem objedziemy niż...
Mm. N- najgorzej było z Zetorem, jak siałem nawóz, nie? Bo trzeba było na przykład od Adiego tam koło Orejon Adiego, stamtąd przyjechać tutaj właśnie koło C P N-u coś roz...
No nawozy nam długo zeszły przez to, że właśnie yy, Zetorek latał przy rozsiewaczu, no ale podepniemy do New Hollanda, już to będzie śmiesznie wyglądało.
Tak.
Klasa to już nie mówi.
Mm, no tak, no ale New Hollanda podepniemy, a czym będziemy sobie wsypywać nawóz?
Tak. Czym będziemy ładować? No, można było coś uspawać, no ale po co to tak kombinować?
No właśnie, po co to takie kombinować? No ale przynajmniej Zetorek się trochę powoził, no.
Zetorek tak, Zetorek cały czas jest używany, także nie, nie, nie można tutaj mówić, że
Tak, no bo wiadomo, paszowóz, nie paszowóz, to on chodzi, ale mówię, nie, że trochę se pojeździł po wsi. <laughs>
no. No, on, on tutaj ten, no sześćdziesiątka to ona stoi teraz, ona już nie ma roboty w ogóle.
Tak, no sześćdziesiąt tak.
Ja sądzę, żeby jej już nie rejestrować.
Nie, no sześćdziesiąt to już...
Ten. Ona, jak trzeba będzie przejechać, to się tyle już przejedzie w tych rejestracji bez tych wszystkich, bo no bo po co?
Mm. Jeszcze, jeszcze myślę, żeby do niej albo co uspawać, żeby wiesz co, do wypychania obornika albo coś, żeby, bo tak to New Hollanda szkoda, no musisz wjeżdżać do obora, tak to...
Po co to utrzymywać? No właśnie, no nie wiem, można by było, ale czy warto? Nie wiem, no trzeba pomyśleć bardziej w zimie jak coś, no bo teraz nie ma czasu za bardzo.
Nie. Mm.
Bo też się nam umówiliśmy już pewien termin z pewnym gościem, nie powiemy z kim, nie powiemy do czego.
Teraz, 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 te, te. Tak. Termin umówiony, więc no.
Zobaczycie, no troszkę jeszcze czasu musicie poczekać, bo to nie jest tak od razu, on zajmowany termin.
Tak, ale to będzie, to będzie bardzo fajne, moim zdaniem, czegoś, czegoś, co jeszcze nie było w sumie, no tak.
Tak. No, w sumie u nas troszkę było jako tak, no dobra, nie będę zdradzał, bo
Nie, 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 bo zdradzimy im i... <laughs>
mogą się domyślać, ale to
No wiesz, no jak się domyślą, to, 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 to brawo, brawo, fajnie, ale wątpię.
fajnie.
Wątpię, żeby się domyślili.
A jak nie, to niespodzianeczka, no i tyle.
Tak. Tak samo ten wyjazd na popatrzenie na kombajn to była też taka niespodzianka, bo nie zapowiadaliśmy.
O.
Tak.
No i tak, no teraz będziecie, teraz wiecie, że szukamy, patrzymy.
Tak. No ale też miło, że nam napisaliście, jakie macie swoje propozycje. Tam ktoś mówił o jakichś starych kombajnach, no tak chcemy wam zaznaczyć, że my tak szukamy tak do, od dwa tysiące dziesiątego w górę.
No tak by się przydało.
Bo no starszymi nie chcemy patrzeć.
Z klimką, żeby przynajmniej miał, nie?
Tak, tak.
Bo to żeby się... Ja już muszę naokoło objechać, bo tam zajechał, nie?
No, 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 musisz naokoło.
To naokoło. Trudno.
I tutaj widzicie stary P G R jeszcze.
Tutaj jest, także można by było od nich jakieś budynki wydzierżawić, aby coś byśmy, jak, co by, jak coś byśmy chcieli gdzieś coś trzymać więcej. No myślałem wcześniej, że jakbyśmy nie mieli miejsca na belki, to żeby u nich tutaj trzymać w którejś stodole, ale, ale moim zdaniem damy rady. U nas wszystko się pomieści i tak pewnie, pewnie wszystkiego nie będziemy robić w belki, albo nie będziemy tyle belek robić, to jeszcze wyjdzie. Yy, to wszystko wyjdzie, tak jak mówię. Yy. Ale słoma, słoma, pewnie słomy będzie trzeba więcej, więc jakby co, to będziemy do nich tu wozić. A takie miłe chłopaki tutaj tym zarządzają, to już w sumie to upadło, no ale tu jeszcze ktoś ma warsztat tam, utrzym, utrzymuje sobie warsztat maszyny do warsztatu, także no... No chłopaki, chłopaki coś działają z tych budynków starych. A myślałem, że pojedzie do tego, do Biedronki, coś kupi jakieś jedzenie, ale ten poleciał. Pod Biedronkę by podjechał klasem, to, to by, to by był szok, szok by to był. Ale jak nie, to nie. Ciekawe, czy tu przyjdzie na nogach potem? Po New Hollanda, czy co on zrobi, nie wiem. Mm. Ogólnie co do kukurydzy, to siejemy taką samą odmianę, odmianę jak rok temu. Już nie pamiętam jak się nazywa, ale tą samą kukurydzę siejemy. W tamtym roku bardzo fajnie plonowała. Już nie myśleliśmy, że tak zaplanuje, bo naprawdę na początku to wyglądało słabo, aczkolwiek potem się ona wyratowała i, i kukurydza naprawdę fajnie, fajnie urosła nam. No myślimy, że, myślimy, że w tym roku też tak będzie, w tym roku też więcej siejemy tej kukurydzy. Yy, łącznie to jest chyba osiem hektarów, także to już jest konkretnie. Konkretnie, bo rok temu co mieliśmy dwa hektary kukurydzy, a w tym roku już osiem, więc no to już jest na pewno więcej. Dla nas to jest też większe, można powiedzieć, przedsięwzięcie, bo nasiona kukurydzy nie są tanie, później opryski i tak dalej, yy, przed chwastami, ochrona też nie, też nie jest tania, więc to już idzie w koszty, ale jeśli odda to jak rok temu plon, to będziemy z tego zadowoleni, bo jednak na kukurydzy dobrze jest krowy mleczne trzymać. Wiadomo, jest więcej tego mleka, białka i tak dalej. No i tak jak niektórzy odchodzą od siano kiszonki, bo na samej kukurydzy trzymają, tak my od siano kiszonki nie odchodzimy, bo mamy łąki, z łonek też zbieramy tą siano kiszonkę i pewnie nie odejdziemy, ale i tak więcej się tej, lepiej więcej kukurydzy nasiać, też nawet z tego mniejszego areału, z tych ośmiu hektarów, tej kukurydzy w sumie, jeśli chodzi o tonażowo, jest więcej. Więcej uzbieramy, jeśli dobrze wyrokuje, niż z tego całego areału, gdzie mamy łąki, siano kiszonki, tak? Więcej, więcej się uzbiera tej kukurydzy jednak. O, ten przyleciał, patrzy coś. Co ty, co, co, co ty tak szybki?
A żem na rowerze przyjechał, wziął rower i hopie, ale żebym się zdyszał.
O, dobra.
Jak dawno ja na rowerze nie...
<laughs> Wariat.
Bo czym by tu przyjechać, nie? No.
No, trzeba było klasem przyjechać, już pojechał, to trzeba było przyjechać.
Chłopok zagoniony. No widzicie, zboża ładnie, ładnie rosną, to nawet nie wiem, czy to nie Adiego, to obok, na, obok nas. Wszystko się budzi, wszystko już taka wiosna w pełni. W sumie podchodzimy pod wczesne lato. Takie bardzo wczesne, taki maj, majówka, czyli wszystko ładnie rośnie. Ja już mówię maj to lato, no bo u nas, u nas żniwa, można powiedzieć, zaczynają się w maju, bo to jest, wiadomo, kiszonka, mm, sianokosy, także to już zaczynamy. Maj, czerwiec, lipiec już żniwa. Także teraz zaczną się, no, no gorący okres się zaczyna i też dużo pracy. Dopiero taka spokoj, spokojnie dopiero będzie w zimie. Nie powiem, bo, bo, bo jesień, znaczy się wiosna, tak wydawało się, że będzie roboty na wału, bo było roboty na wału, ale wszystko tak gdzieś na spokojnie to przebiegło bez większych problemów. Jedynie co to, co to trzeba było lać paliwo i tam trochę problemy były z, z tym, z ładowaczem przy New Hollandzie, ale, ale to, to mniejsza, mniejsza o to. Sprostaliśmy temu i teraz, teraz możemy śmigać, pracować dalej. Teraz jeszcze szykuje się przegląd prasy, musimy przeglądnąć co i jak doglądnąć, czy wszystko ok, kosiarka i tak dalej, trzeba to wszystko, wszystko przejrzeć, zobaczyć. U, ktoś przyjechał. Chyba, czy mi się wydaje? A no tak, ktoś tu jest. Ktoś tu przyszedł. Albo, nie, czekajcie, on tam klasę stoi? To co się teraz właśnie... Nie, czekajcie. Co jest? Wysiadniemy, zobaczymy. Wow, kogo ja tu widzę?
No dobry, dobry panu.
Dobry, ja myślę, FaRmSoN przyjechał klasę, myślę, jak przecież przed chwilą tu biegł, co jest, jak... Myślę, przyczepa no zielona, no podobne, ale po co on tu z przyczepą przyjechał?
I z turem w klasie.
I z turem właśnie, i skąd ten tur, no, ukradł czy co? <laughs>
No można powiedzieć, że ukradł, bo oddałem tamtego w rozliczenie i mam innego.
No, a ty, Peter, gdzie lecisz? Skąd, albo skąd, bo to bardziej skąd chyba.
Yy, Ten, yy, wywoziłem obornik, yy, tam takiego jednego typa, co konie ma.
A, u.
Znaczy przewoziłem mu, nie?
No, no, no.
No, a przyczepa nie moja, przyczepa i widły od brata, bo ostatnio brat ode mnie też trochę obornika brał i to tak leżało i w sumie zapytałem się go, czy mogę pożyczyć, no to wziąłem to.
Mm.
Bo do takich wideł to tam, do takich wideł zwykłych to tam hydrauliki nie potrzebuję, no to tam oleju też nie będę mieszał, nie?
Elegancko. No tak, do, dokładnie.
No widzę, wy tu też już ostro działacie z kukurydzą.
No, pora kończyć, to się ostatnie pole właśnie sialiśmy, on tam pojechał nasypać. No nie wiem po co on, aha, jeszcze, nie wiem, a może usługi coś, nie wiem, bo wiesz co, no kończymy kukurydzę siać, niech rośnie, niech rośnie w polu już wszystko, no i teraz trzeba po, pokonserwować sprzęt, schować, no i wyciągać powoli zielonkarskie sprzęty.
Hmm. Ej, wyście ogólnie mnie chłopaki natchnęli.
Co?
Yy, Wtedy co u mnie byliście tam jakoś na początku wiosny z y, Pokrowy, nie?
No, no, no.
No to tam mówiliście, no, że z panoramicznym dachem by był lepszy, nie?
No.
No i ogólnie ja tam rozmawiałem z dealerem, u którego brałem tego pierwszego klasa, wiadomo.
No, no, no.
No i że ja bym chciał tura dokupić, a on mi mówi, no okej, ale no czy nie byłoby ci, Piotrek, bo my już tam w sumie na ty, bo tam już trochę lat się znamy, i czy coś mocniejszego? No ja mówię, no w sumie, w sumie to chłopie masz rację, bo dziewięćdziesiąt koni w turze, no to tak trochę mało, nie?
No.
Zawsze jak trochę więcej jest. No i mam teraz bodajże czterysta sześćdziesiąt.
O, to elegancko.
No i ogólnie tak właśnie pytałem się, jak to wygląda ten panoramiczny dach, bo tak na YouTubach to wiesz, na filmie to tam widać jedno, a zobaczyć to w realu i powiem wam,
No, no, no. Bajunia, nie?
nie, bajunie.
Elegancko.
No to tam po robocie to wam mogę do was skoczyć, albo później.
No, my, ja lecę dalej pracować, bo, bo termin, <laughs> termin, termin, widzę, że FaRmSoN chyba już poleciał, nie wiem co on zrobił i zaraz będę dzwonił do niego i dalej działał, także trzymaj się, Peter, je-, jedź tam do roboty dalej, rób.
No to se, no, no, no. No ja, no, no na razie pozdrawiam waszych widzów, was też tam, no. To na razie, trzymajcie się.
Na razie, trzymaj się. No, także Peter nas odwiedził, tam jego klastał, myślał, że to nasz, ale skąd, jak, co i tak, i tak dalej, ale, ale, ale jednak to nie nasz. Yy, dobra, tu jeszcze przesiejemy tak w poprzek. Wysiejemy resztkę, chociaż on tu dosypywał, nie wiem, będę później do niego dzwonił. Co on, gdzie on, co, jak, gdzie. No, a teraz nawet nie wiem, gdzie pojechał. Jakiś tu jest pasie, pasek niedosiany. Fakt, musiałem, musiałem minąć. Cofniemy. Cofniemy, dosiejemy. No my na razie obornika nie wywozimy jeszcze. Mm, bo, bo, bo jeszcze tam jest miejsce przy oborze, więc, ale pewnie jak skosimy pierwszy pokos, to gdzieś pewnie, pewnie gdzieś syp-, wysypiemy sobie na pryzmę. Jezu, ja tu nie dosiałem, taki pasek zostawiłem. Yy, wysypiemy gdzieś na pryzmę, więc się nie wiem, czy będziemy to na autosankach wozić, czy klasem, bo tak FaRmSoN mówi, FaRmSoN mówi, weźmy, wywieźmy klasem i tym, i metalfachem, techem, naszą przyczepą, ale tak mówię, no trochę szkoda na obornik tej przyczepy, pasowałoby ją myć, nie? A tam autosanki to tam, wiecie, to tam o nie, o nie, nie tak nie trzeba dbać, już nie ma co się przejmować, to jednak one do takich właśnie przewożenia takiego dziadostwa bardziej. Bo na autosankę to potem zboże się będzie sypać i zboże wozić. A tam to wejdzie trochę tego, także... A tutaj, a tu nie siejemy od tej strony poprzeczniaka. Dobra, no to co, my jedziemy na gospodarstwo. Ten vlog może taki troszkę krótszy, ale myślę, że i tak wam się spodobał. Także jak wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę. Możecie suba, jeśli jesteście nowi. No i napiszcie w komentarzu coś, coś kreatywnego, zaskoczcie nas. No także trzymajcie się, cześć.